Czy Mendoza jakiś film rzucił, czy co, kurwa, się wypowiedział? Aż na temat Japczana się wypowiedział, tak?
Dni temu na Twitch TV nie byłem do końca przekonany, czy odpaliłem jakiś kabaret, czy może coś innego, ponieważ czułem ciary żenady i dreszcz zażenowania po tym, jak słyszałem naprawdę żałosne próby wytłumaczenia się Japczana przed swoimi widzami. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zapraszam do obejrzenia filmu Gimpera na temat dramy w Xayoo Industries. Przy okazji możecie też zobaczyć materiał Multiego na temat Japczana. Nie wiem, czy jest na jego kanale, ale są shoty na YouTubie. Ten materiał powstaje dlatego, że jest ku temu dobra okazja. Są to słowa, których nie mogłem powiedzieć od bardzo dłuższej pory, a wreszcie przyszedł na to moment. Czasem jednak warto jest pomilczeć po to, żeby później się móc wypowiedzieć na jakiś temat. Moja historia z Japczanem trwa już trochę. Nawet miałem okazję z nim porozmawiać w prawdziwym
Pseudodrama? Person, nie no, kurwa, akurat tamto, co poszło na tej dramie, to nie jest pseudodrama. Pseudodramę to ma kurwa druid z tym, z konopem.
życiu. Zatem to też nie jest tak, że nagrywam ten film po tym, jak siedziałem cicho i nigdy nie próbowałem rozwiązać tej sytuacji.
Tutaj grube, grube rzeczy poszły.
Nagrywam ten film teraz dlatego, że nie będzie nigdy na to lepszej okazji, a trochę te rzeczy mimo wszystko we mnie siedzą, co jeżeli mnie śledzicie na Twitterku, to powinniście o tym wiedzieć.
Cześć, Dekabus.
Generalnie sprawa wygląda tak,
Ale ma syf pod nosem, dlatego nigdy nie powiększam kamery. Przynajmniej nie na tyle, żeby było widać wszystkie moje syfy pod nosem.
że wchodząc na stream Japczana, spodziewałem się, że dostanę coś trochę bardziej w tym stylu.
Wyglądam kurwa jak pizza salami. Chociaż teraz i tak nie jest źle.
Mówisz też prawdę.
<laughs> Nie, bzdury.
Sytuacja, jedyne co miał prawdę, to sytuacja ma miejsce w okolicach Sylwestra, dokładnie pierwszy, 31 chyba grudnia,
Nie, mam wyjebane, kurwa! Zamknij mordę, ty też! Ta szmata jebana, cały ten filmik na mój temat, kurwa, przekłamała i ten
Zastopuj!
Dragonfly, dziękuję serdecznie.
kurwa śmieć będzie mówił, że ktoś, kurwa, coś przekręca, to mnie to
Chujami pipochej.
Patrzcie teraz.
rozjebie. Nie zamknę pizdy, bo to jest, kurwa, wszystko jebane armazonem, co on powiedział w tym, kurwa, filmiku.
Dajcie mu batonika.
Nie wiem, czy mu dali tego batonika, czy coś się takiego stało, jednak po takim materiale ja spodziewałem się, że zaraz zobaczymy tutaj największe odpalenie, jakie kiedykolwiek widziałem na Twitch TV. No, a zamiast tego się okazało, że się trochę niestety zawiodę, bo Japczan był taki jakiś niemrawy, taki jakiś cichy, taki jakiś bez życia, taki troszeczkę szeptający, tak trochę było mu głupio, ale
Co Warda walnął? No ale no to widocznie jak jego się zasady nie mają, no to wiesz. Jak ja bym za to dostał bana, to poproszę wtedy kurwa multibana dla wszystkich.
jednak do niczego się nie chciał
Kanarek, dziękuję serdecznie za 11
Ohio już zaraz
przyznać, on za nic
miesiąc.
pełny rok.
odpowiedzialny nie jest i to wszystko były na żarty i przecież jesteśmy rodziną, jak sobie możemy robić takie rzeczy, no.
Miał problemy zdrowotne, to już z nim kontakt ucichł. Nie było wchodzenia na Discorda, grania razem w gry codziennie.
Słyszycie, jaki jest smutny, jaki jest spokojny? Co się stało z tym Japczanem, który był taki agresywny i pewny siebie? A, wiem, przeczytał komentarze. Przeczytał komentarze po prostu od ludzi, gdzie własni widzowie Xayoo Industries zaczęli punktować, że jego jedyną taktyką jest wrzask.
Niestety, Japczan jako początkujący twórca internetowy nie wie, że druga taktyka, czyli branie widzów na litość, wcale lepiej nie poskutkuje. A to, jak próbował wziąć ludzi na litość, jest naprawdę czymś, czego długo nie widziałem. Cały w ogóle stream Japczana ja polecam obejrzeć. Z jego całej twórczości uważam, że to jest jego największy dobytek. No dobra, jeszcze kawałek, który stworzył Mergani, był dobry, ale uważam, że ta odpowiedź jest naprawdę złotem, jeżeli chodzi o jego twórczość. Bardzo mi się podobają takie fragmenty, sobie kilka zaznaczyłem, jak na przykład o ten.
I ja też chciałem powiedzieć, że ja popełniłem wiele błędów, za które przeprosiłem
No tak, Markis, no ale jeżeli ja bym kurwa dostał za to, że ktoś na streamie na Twitchu się wypowiedział w jakiś temat i by nie dostał bana, no to kurwa beka trochę, nie?
osoby, które powiedzmy ucierpiały na tych błędach. Was też przepraszam, bo w sumie moim założeniem w internecie powinno być to, żeby dawać komuś rozrywkę, a nie żeby
O. O.
robić komuś, a nie żeby mi jego wypierdoliło w kosmos, nie?
To prawda, dawać ludziom rozrywkę, co nie? Jak się dobrze bawiłeś, jak wysyłaliście szachiście donaty z tym, że nikt go nie chce, żeby wypierdzielił w ogóle swojego streama, kogoś schostował i wypierdalał z platformy. Czy będziesz udawać, że to było kłamstwo, mimo tego, że Xayoo się przyznał, że tak było? Albo na przykład jak zrobiłeś streama po tym, jak szachista się wypierdzielił i zamiast jakoś normalnie powiedzieć o tym, że no chłop się wypierdzielił, złożył obietnice, których nie dotrzymał i teraz widzowie będą po nim jechać, to sobie zrobiłeś kontencik jakiś tutaj
Pan Nasienia EWGL, nie uważasz, że to, co teraz ci co mętry robią, nie różni się zaśmiecaniem YT od Zebo kiedyś miał się z dzieci kiedyś, bo to i tak nic nie wnosi, a oni się biją o to, co kto powiedział do siebie, emotikon szeroki uśmiech 5 zł.
Znaczy tu uderzysz raczej do tego, do dramy właśnie Druida i Konopa. Jakby no już nieraz mówiłem, że ta drama to już jest kurwa koło chuja mi lata, bo jest nudna jak ja pierdolę. No ale nie, no nie możesz porównywać do tych śmieci, które robił Zebo, no bo Zebo to brał kurwa film pięciolatka i go wypunktowywał jak sześciolatek, więc to kurwa było turbo śmieciowe. Teraz kanały komentary to raczej są kanały z newsami tak naprawdę, a nie komentary, jak mam być totalnie szczery. Więc oni tylko tam mówią o rzeczach, które się dzieją i jedyne jak się odnoszą to jest
Słuchajcie!
ponad 10
to się odnoszą w typu no słabo, słabo i leci dalej, nie?
minut po prostu jechania po szachiście w momencie, kiedy sobie podupadł, no to bo była na to dobra okazja, co nie?
Więc no nie powiedziałbym.
Wreszcie mogłeś
No to tak samo, no nie wiem, to teraz nie byś mógł powiedzieć jako komentary kanał, bo mam tam Shoteua, nie? Na którym się wypowiadam, tak jak sobie gadamy na streamie. Ale no nie porównywałbym do tego, co robił Zebo, stary.
komuś tutaj dowalić, a ty kochasz dowalać tym, którzy nie są w tobie
No chyba, że nie wiem, jakiegoś Spisińskiego sobie weźmiesz, kurwa, którego nie jestem w stanie obejrzeć na przykład. I przypierdalanie się do Królowej Czerni. No to wtedy tak. To wtedy według mnie jest większy syf nawet, kurwa, niż to, że Zebo się przypierdala do pięciolatków.
stanie odpowiedzieć. A Japczan wcześniej to tak było właśnie na Twitchu. Pewnie znowu tak będzie, ale możemy przez 5 sekund o tym powiedzieć, że było tak na Twitchu.
Ale kurwa, o dziwo wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach są trochę potrzebne właśnie kanały komentary ze względu na to, że Są giganci, którzy pierdolą czasami jakieś głupoty na jakiś temat i fajnie jest, jak masz tam parę alternatyw, które mogą się wypowiedzieć na ten sam temat i wyciągnąć sobie swoje, nie? To trochę teraz zaczyna wyglądać jak kanały w telewizji, że masz jedynkę Polsat i kurwa zależy od Robina, nie?
Że w momencie, kiedy osoby z waszej grupy, a zwłaszcza ty, jeżeli kogoś zaczynałeś jechać, to te wszystkie osoby miały zajebany czat z serami, obraźliwymi wyzwiskami, donatami wyzywającymi. No generalnie no nie łatwo być streamerem na Twitchu w momencie, kiedy ty też jesteś streamerem na Twitchu, bo twoja obecność jest tak strasznie toksyczna, że jest to niewyobrażalne.
Spoko, Drawid. No i tak zanim ja podejmę tą decyzję, to trochę minie.
I tak, było to zgłaszane, ale jakoś się niewiele zmieniło z tym wszystkim. I tutaj na przykład po tym, jak on stworzył sobie narrację przeciwko szachiście, która trwała już od dawna, postanowił sobie odnieść się również do swojego najlepszego przyjaciela, czyli no mnie oczywiście.
Mandzio to ten, co mówił, że jest wdzięczny.
Ja mam nadzieję, kurwa, że on nagle nie zmienił opinii swojej.
Ty, musimy to zobaczyć, widzowie.
O.
To Mandzio to ten, co uważał, że ten Tacjon jest najwspanialszym człowiekiem na świecie, bo zjednoczył wszystkie narody na Twitchu? Mandzio ten
Oczywiście, to są takie żarciki, dystansik, on sobie ciśnie bekę, używa hiperboli tylko po to, żeby dodać komedii do tego wszystkiego.
Znaczy Max, ja jestem zakochany w wyglądzie po prostu tego auta.
Wcale nie używa jej dlatego, że wcześniej cisnął po Tentacjonie i jako, że mnie na tym czacie też nie lubią i wie, że czat mocno się ucieszy w momencie, jak będzie o mnie i będzie sobie mógł mnie powyzywać, specjalnie włączy materiał i przypomni widzom, że jak ja zachwalałem Tentaciona, bo tak, w przeciwieństwie do ciebie zrobił cokolwiek ciekawego na tej platformie i jego pik kariery nie polegał na tym, że oglądał powrót swojego pana niczym śmierciożerca z Harry'ego Pottera, tylko polegał na tym, że zrobił coś, co mało kto zrobił ogólnie na Twitchu, czyli międzynarodowy cross, którego wcześniej nie było i co było fajną rzeczą, do dzisiaj tak uważam.
Już od paru dobrych lat choruję na to.
Tacjon.
W kwietniu zaczął kręcić popierdolone przeróżne dymy, jakieś crossy zagraniczne, wielkie turnieje, inne rzeczy.
Dymy, dymy, dymy! To nie są dymy, kurwa, no! Że jakaś typiara mówi pirodzis, to nie
No, to nie są dymy, co nie? Dopiero dymy, kurwa, prawdziwe to jest siedzenie cały dzień,
No ale wyzywanie komuś, kurwa, życzenie śmierci donatami, to są dymy, nie? Pozdro.
do oglądanie TikToków, pierdzenie do mikrofonu i obrażanie innych.
Kurwa. Ej, kurwo, nie obrażaj TikToków.
To są kurwa dymy, czego nie rozumiesz?
<laughs>
Uuu, Japczur, król Japczur, ale zajebisty, ale mu dojebałeś, Japczur! No, tak to wygląda. Powiedzmy sobie szczerze, na niczym innym nie polegasz, aniżeli po prostu na
Ktoś się od kogo inspirował fryzurą, ty od Mandzio czy Mandzio od ciebie? Kurwa, przecież mamy trochę inne fryzury. On ma cały taki zaczes do boku, a mi fryzjer tak obciął, powiedziałem, że kurwa pora coś zmienić. Tak naprawdę wiecie, ile się różni w mojej fryzurze? I to jest ta sama fryzura, którą mam kurwa od 6 lat, więc <laughs>
ciśnięciu po innych osobach i nic nigdy sobą nie udowodniłeś i nigdy nic sobą nie udowodnisz, bo już się stałeś pośmiewiskiem nawet w swojej własnej grupie.
inaczej jestem zaczesany, kurwa.
Brawo. Ale to oczywiście nie jest koniec naszych tutaj interakcji japczanowych, ale pogląd wróćmy
Masz zakola bez obrazy? A, no cóż widzę. Jakoś twoją starą musiałem wyobracać, kurwa.
Tak i dobrze, że ściskała i wyrobiła zakola.
Sobie do jego tutaj odpowiedzi. Kolejny sobie fragment. To jest piękny ten film Holaka, naprawdę. Kocham.
Zachowywałeś, bo ty chyba sam do końca nie wiesz.
Bo kurwa nie wiesz, synek, jak zakola wyglądają.
Tutaj Paramaxil pokazuje, a raczej tłumaczy Japczanowi, jaki jest z nim problem.
Jak ty dostajesz jakąś taką zajawkę tego, że ktoś jest głupi albo kogoś trzeba jebać, to ty się tak nakręcasz bez powodu, dajesz to uzasadnialne.
Ale ja się nawet nie nakręciłem, ja nawet mi się nie chce jebać Holaka, mi się nawet nie chce go jebać.
No rozumiem, no mi też się
On ma jeszcze plik otwarty wnioski.
go nie chce jebać. No.
Widzowie, ja jestem kurwa szmatą, ja jestem pierdolnięty.
Nie, jesteś głupi, nie, ty jesteś głupi w chuj po prostu.
Nie, i głupi jestem, nie, jestem najgłupszy na świecie, naprawdę.
Jesteś takim bucem jebanym.
Ja nigdy nie robię czegoś z intencją złą. I to jest w ogóle pojebane, bo ja naprawdę nigdy...
Nie, bo ty kurwa jebiąc Holaka myślałeś, że robisz dobrze, kurwa, to jest...
To jest najlepsze, że chłop robi dwie rzeczy jednocześnie. Nie dość, że robi kurwę z logiki, to jeszcze dodatkowo bierze widzów na litość, co nie, że ja jestem najgorszy, ja jestem najgłupszy, ja nie myślę nad tym, co mówię. To się zmień, to się zastanów czasem. To ty doskonale wiesz, jaki masz wpływ na swoich widzów, ty doskonale wiesz, że twoi widzowie w momencie, kiedy po kimś pociśniesz, bardzo chętnie zaczynają jebać te osoby z takiego powodu, że ty na to przyzwalasz i ty promujesz takie zachowanie i ty się uśmiechasz i
Kurwa, dla mnie to jest ogólnie popierdolone. Jakby tak z mojego punktu widzenia. Jak ja kurwa kogoś w chuj nie lubię, ktoś mnie irytuje, to nigdy w życiu nie powiem o tym, że go nienawidzę kurwa na transmisji na przykład. Jeżeli ja naprawdę kogoś nie będę lubił, to za wszelką cenę będę omijał kurwa tą osobę. Za wszelką kurwa cenę. A tam jest eskalacja dopiero tego. No ale no rzeczywiście akurat w tym wypadku to jest, jeżeli ktoś jest lepszy od danej osoby, to wtedy go nie lubią. No ale to już jest potwierdzone niejednokrotnie, nie?
się cieszysz w momencie,
Jak ja się kurwa cieszę, jeszcze raz wam to powiem, nie wiem który, że nigdy nie będziemy na takim poziomie, jak tu chłopaki się biją o jakieś podium. Ja się kurwa tak z tego cieszę. Ja pierdolę, mamy zagrzane dobre miejsce. Nie pierdolnięto widownię, przynajmniej tak w 60%. No kurwa, jest nice. <laughs>
kiedy widzisz, że twoja widownia zaczyna wyzywać kogoś, kogo nie lubisz. I tak jest z każdym. Ty na każdego próbowałeś nakręcić, na każdego, kto tobie nie odpowiadał i z kogo nie mogłeś mieć korzyści. Na przykład tutaj mam fragment kolejny, na którym spamujecie, przestaniecie spamować.
Kurwa.
No.
Jeszcze ostatnio ktoś mi pisał, że haha i czajcie? To są takie sztuczne emocje, kurwa. Takie jakieś ten. Ja nie wiem,
Chłop ogląda shota wyrwanego całkowicie z kontekstu, gdzie w sumie on doskonale wie, że nie wie, o co chodzi.
Wątpisz w nas? Myślisz, że mniej jest ogarniętych?
W ogóle kompilacja moich shotów miała tam 10 wyświetleń zmontowane przez jakiegoś, nie wiem, Kamilka lat 13, który sobie zmontował top klipy. I oczywiście jego argument jest, że wszystkie emocje są udawane, że ci fałszywi właśnie youtuberzy, co przeszli na Twitcha, to nie są prawdziwi streamerzy tak jak on, to nie jest prawdziwa ekipa.
No dzisiaj coś zagramy.
No dobrze, że nie jesteśmy prawdziwi, bo jeżeli bylibyśmy prawdziwi, to już dawno by ta scena nie istniała. Jakoś wychodzi na to, że wszystkie osoby, że tak powiem, że starej youtuberskiej gwardii To można im jakkolwiek zaufać, można jakkolwiek na nich polegać, a właśnie na takich typiarzy jak ty, którzy się wzięli tak naprawdę znikąd i dostali swoje fame, swoje 5 minut z nieba, bo byli kumplem kogoś, no kończą tak jak kończą. Czyli kończą cisnąc po każdym i obgadując każdego i tylko czekając.
Gdzie tarcza? Za mną, widzu.
I w sumie tylko wszyscy czekają na to, żeby takie osobniki jak ty się wywaliły, żeby wreszcie móc powiedzieć na głos, co o tobie myślą. A nie mogą tego powiedzieć wcześniej, bo przecież wierne pieski się rzucą. A no lepiej czasem, prościej, może nie lepiej, bo to kłamstwo jest, trzeba się zawsze stawiać, ale prościej jest po prostu czasem po prostu sobie pozwolić wejść na głowę, bo moi moderatorzy zbanowali dobre 5 czy 10 czy nawet więcej tysięcy osób, które przyszły od was, żeby zaśmiecać mi czat. Nigdy z żadnym argumentem, nigdy z czymkolwiek. Zawsze po prostu jechanie dla jechania. I tak to wyglądało. Czy ja odpowiedziałem jakoś Japczanowi, próbowałem go pocisnąć cokolwiek?
Koniec cię czeka?
Potem?
No.
Robisz, Japczanek, ja do ciebie nic nie mam. Życzę jak najwięcej widzów, Japczanek.
YouTuberem?
Nie. Dlaczego? Bo nie chciałem się bawić w te wojenki. A ty się bardzo tym szczyciłeś, że ja ci nie odpowiadam, że ja nie chcę ci odpowiedzieć. To takie teksty sobie rzucałeś.
Mandzio boi się o mnie powiedzieć, to osiągnąłem, kurwa. <laughs>
Nie, po prostu nie chce mu się, nie chciało mu się. Teraz mu się chce, bo teraz jest dobra na to okazja, ale wtedy mu się po prostu nie chciało, bo Mandzio jak miał streamować codziennie, a wtedy streamował codziennie i miał codziennie mieć po prostu zajebany czat jakimś gównem, które przyszło od ciebie, wylało się z twojego tyłka, to ja nie chciałem po tobie sprzątać. Bo po takim knurze naprawdę był duży bajzel.
Nie.
I najbardziej mi się podobało, gdzie on dodatkowo mówi, że nigdy nikomu źle nie życzył, nigdy nikomu nie chciał dokopać, w momencie, kiedy zaczął analizować moją dramę z Arquin, gdzie na przykład
Kto z dymów robi teczkę? Kiedy wideo na dymy nagrywasz? Kurwa, dymy to istnieją w ogóle, widzu? Dymy to istniały przez kurwa miesiąc czasu.
Marcin Xayoo, co nie, sobie zrobił śmiechy, chichy, co nie, pochichotał sobie z tego i tyle. Tak właśnie,
Powiem tak, my nie udajemy, że jesteśmy grupką przyjaciół, bo po prostu nie jesteśmy grupką przyjaciół. I tyle. Jesteśmy znajomymi, którzy tam założyli kiedyś grupę, która kurwa w sumie nigdy nie istniała, więc XD.
że on powie swoją opinię, on powie, że bardzo wielki znawca się wypowie, uwaga.
Halo, zajebałem mikrofon. Przepraszam. Czekajcie.
Prędzej daję to im, że mają dziewczynę w składzie, bo dziewczyna
Tyk.
No, mieliśmy już kilka dziewczyn, które z nami regularnie grały do ostatnich dni, ale oczywiście, no, widzowie Japczana tego nie oglądają, Japczan tego nie ogląda i musi się wypowiedzieć, żeby widzowie, wiecie,
Już jest git? Kurwa.
w składzie zawsze jest fajna, zawsze jest fajnie mieć, a raczej jak już ktoś ogląda Mandzia, to nie pójdzie na normalny stream do Kasi.
dali piąteczkę.
To jest normalna.
I takie sugestie właśnie, że normalny stream, że normalny streamer, że nie cringer, że nie wkurwiająca morda, to cały czas leciały. Gdziekolwiek byłem wspomniany na streamach Uxayo Industries, to Japczan musiał robić
Już powinno działać.
albo ja nie będę mówić o nim, o Jezu, o nim to ja się nie wypowiadam. I takie, wiecie, To nie jest takie bezpośrednie powiedzenie, że Mandzio ty, Mandzio o, tylko to jest takie właśnie, takie małe szpileczki, taka kurwa manipulacja na tym najniższym poziomie, która jak się okazuje działa absolutnie idealnie, która jest piękna w użyciu i którą, nie wiem, każdy ma trochę zbyt dużo jakiegoś szacunku wobec swojego odbiorcy, żeby go aż tak perfidnie nie manipulować, ale ty nie wiesz nic o szacunku do innego człowieka, co zresztą udowadniasz swoją odpowiedzią do Holaka i swoimi wypowiedziami ogólnie. Przejdźmy tutaj do kolejnego fragmentu.
Nie rozumiem już naprawdę, kurwa, tego. Ale ja po Multim nie cisnąłem nigdy jakoś, kurwa, z jakimś przeświadczeniem, że go nie lubię. Naprawdę, ja nawet nie wiedziałem, że kurwa Multi jest na mnie w jakiś sposób obrażony. Nie potrafię zrozumieć.
Chłop perfidnie leci po Multim. Nie będę wrzucać fragmentów, bo nie mam przygotowanych. Nie mam notatek tak jak Japczan do swojej tutaj wypowiedzi. Ale no zobaczcie sobie film Multiego, ile te jego słowa są warte. I teraz jak dla mnie przepiękne podsumowanie tego wszystkiego.
To się z tym nie utożsamiam.
Yuri wysłał 5 złotych.
Nie będę przytulał tygryska z regału. Jeszcze się ode mnie zarazi z jebozą jakąś albo innym kurestwem. A co z Multim? Nie.
No, robienie z siebie ofiary. Typowa zagrywka po prostu. To wiesz co, Japczan, ja ci radzę, bo tak, nie udało ci się zestrzeć, nie udało ci się robić ofiary, to ja proponuję jeszcze trzecią drogę.
Ten materiał z Mandziu Live'a.
Teraz to powinieneś powiedzieć, że to wszystko było dla beki i wszyscy nie macie dystansu, że wszyscy korzystacie, że wszyscy chcą się wybić na dramie z Xayoo Industries, że ja jestem umierającym youtuberem, streamerem i to jest moja jedyna droga, żeby załapać wyświetlenia. To ja proponuję jeszcze tą drogę, może to zadziała. Czy próbowałem się kontaktować i z tym rozmawiać? Tak, rozmawiałem z Sucharem w cztery oczy na ten temat i proponowałem, że ej, odezwij się do Japczana, może jakieś spotkanie, może na jakąś ciszę pójdziemy, może sobie wyjaśnimy to. Nie, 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 nie. Po prostu on taki jest, on i tak nie będzie chciał, że nie ma co. No dobra. Porozmawiałem z Japczanem w cztery oczy i z Japczan w cztery oczy mi powiedział, że no, miałeś więcej widzów i tyle. Nie chciał ze mną więcej rozmawiać, nie chciał mi się dalej tłumaczyć nic. Powiedział, no miałeś więcej widzów. To nie jest, on mówił, że mnie nie lubi, nie trawi, że mnie wręcz kurde nienawidzi, nie może mnie znieść, że żygał na mój temat. Nie, miałeś więcej widzów i tyle. To był jedyny powód, żeby cię jebać, żeby cię sprowadzić na dno, żeby cię pocisnąć. A w momencie, jak rzeczywiście udało się mnie sprowadzić na dno, między innymi również przez nich, ale głównie to była moja własna wina, ale również przez całą tą nagonkę, która była prowadzona, to nagle było, że no ratowanie martwego streamera, a weźcie tutaj, wejdźcie, co nie takie po prostu wybielanie się i pokazywanie, że on jest tym dużym, jest tym dobrym i tak dalej. Japczan, jesteś gówno warty. Jako człowiek i jako streamer. Jesteś malutkim człowiekiem, który żyje w swoich kompleksach po prostu i musi się dowartościowywać minionkami na czacie, które ci napiszą pogchampa. Tylko wiesz co, jak się okazuje, jak dowiedziały się właśnie te minionki prawdy, to jednak, wiesz, obudziły się z Matrixa, wyrwały sobie z głowy i mogą normalnie chodzić i funkcjonować.
Szanuję.
I wiesz co? Ty wrócisz na tego Twitcha i będziesz obrażany przez tydzień, miesiąc, ale to minie i będziesz sobie żył dalej. I prawdopodobnie być może się zmienisz jako osoba, być może będziesz udawać, ale przynajmniej mam te 5 minut kurwa satysfakcji, że chociaż poczułeś się przez chwilę, tak jak każda osoba, którą jebałeś. I wiem, że to ci nie da do myślenia, bo nie jestem naiwny, ale dobrze, że chociaż się tak poczułeś przez chwilę.
Szanuję, ale i tak to jest przykre, że rzeczywiście nie skończy się to tak w tej sytuacji, jak nie wiem, jak właśnie z Bartkiem się skończyło, no myślę, że tam każdy to był z chłopaków na topie, teraz spadł, to był atakowany zawsze, mówię, przez Xayoo Industries. U nich się to tak nie skończy, nie? Bo oni mają jakby zbyt długą jakby, zbyt długo to już trwa, że oni są tam na górze i mówię, tak jak mówiłem już w którymś momencie, tak jak był sam Xayoo, którego nie było tam przez chuj czasu i no wiecie, było tam jakieś rekordy sobie bił i wydaje mi się, że to już jest tak bardzo mocno zakorzenione w tej platformie, że bardzo często są ludzie, którzy oglądają... Aj, dobra, to jest nazwa tego, nazwa państwa, widzowie, spokojnie. Jest tak bardzo mocno zakorzenione, że nawet już nowi ludzie, którzy przyszli na Twitcha i mieli pojęcie, jakim jest Xayoo Industries, byli widzami Xayoo Industries ze względu na to, że no kurwa nie wiem, no koledzy w szkole oglądali i to jest taka presja rówieśników trochę, nie? Że oni są potężni, dlatego że ktoś ludziom mówił, że oni są potężni. To jest pojebane. I jestem bardzo ciekawy, jak się skończy cała ta sytuacja. Czy rzeczywiście będzie Xayoo Industries koniec? Czy nie będzie? Na szczęście ja nigdy nie miałem jakichś przykrości z ich strony. Widzem też nie jestem, więc koło chuja mi lata tak naprawdę, jak to się wszystko rozwiąże, ale bardzo chętnie będę obserwował całą tą sytuację. I cieszę się, że jakby osoby, które jakoś oberwały przez nich, mogą się wypowiedzieć w końcu głośno na ten temat. Xayoo ma sobie wielką charyzmę i... Czekaj, czekaj. I jest ciekawy? No może jest, no nie wiem, ja mówię, nie jestem widzem, więc nie wypowiem się. No ale skoro ma wielką charyzmę i jest ciekawy, to fajnie by było, jakby to trochę inaczej spożytkowali, aniżeli w taki sposób, jak to robią. Wydaje mi się, że to raczej tak jak z Nitrem, że nie wie co, nieważne co zrobią i tak nie spadną z rowerka. Nie powiedziałbym. Nie powiedziałbym. Jakby no teraz wypłynęło dużo syfu, nie? Jeżeli ktoś już od nich tam jakby bańka z środka pękła. Nie widziałem, nie oglądałem całego tego materiału Holaka. Każdy mówi, że to mu odklejony, że jakieś prywatne żale i tak dalej. Nawet, mówię tak, hipotetycznie rzecz ujmując, nawet jeżeli tam jest dużo rzeczy przekłamanych, to zawsze kurwa w każdym kłamstwie jest ziarno prawdy, widzowie. I teraz pytanie, czy to ziarenko po prostu wykiełkuje. I tyle. Mówię, nie życzę nikomu źle, nie życzę nikomu dobrze. Ja jestem gościem, który jest kurwa na Twitchu totalnie z boku, więc wyjebane. Nie no, jeżeli Xayoo Industries potrafi mieć po kilkanaście tysięcy osób po drugiej, trzeciej w nocy, to się nie spadnie? Ty, no kurwa, synu, co ty gadasz? A jak Bartek miał po 20 parę tysięcy o drugiej, trzeciej w nocy?
I teraz ma kurwa po 300-400 osób? Wszystko jest możliwe. No ale zobaczymy, no. A Award Streamer dalej nie spadł? Kurde, ale możecie mówić. Ja osobiście też mam parę bolączek do Evrona, ale kurwa, komu on przeszkadza? Jakby jest sobie Evron i w sumie gdyby nie fakt, że kurwa Xayoo Industries go jebało, to też by nie było takiego hejtu na niego. W dużej mierze. Myślę, że też na pewno to miało trochę wpływ na jego charakter. Jest sobie, żyje, ale on kurwa żyje w własnym environmencie, który sam sobie zrobił i chuj. Jakby niech se streamuje, ale on się do nikogo nie przypierdala. Nikogo, wiecie, nie szkaluje, nie zaczepia, kurwa. On żyje sobie w własnej zupie i ma wszystko wyjebane. Gdyby nie on, to te wszystkie specjalne kidosy rozniosłyby się po całym Twitchu, to jest jedyny plus. Ja tam się cieszę, że jest duży streamer na platformie, który nawet jeśli trafia do młodszej widowni, bo przypadkiem może się kurwa trafić, że po 2-3 latach oglądania Twitcha, nie wiem, zakorzeni się u nas i będzie innym wtedy człowiekiem. Nie mówię, że jakimś zajebistym, bo nie uważam się za super ekstra dobry przykład dla młodych, ale